Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, ja nie jestem youtuberem, nie jestem vlogerem, nie umiem nagrywać filmów i nie umiem ich montować. Nie jestem też ani dietetykiem, ani trenerem osobistym, także bierzcie to wszystko pod uwagę i bądźcie dla mnie wyrozumiali. Dzięki, cześć.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, I just wanna be.
Halo, dzień dobry, niedziela, godzina dziesiąta. Nie wiem, jak to zrobiłem, bo poszedłem spać o piątej, a pięć godzin później wstałem, już nie mogę zasnąć, ale no dobra. Nie o tym. Yy, skoro już nie mogę spać, to idę na spacer. Pokażę wam targ staroci na Kole, jedno z moich ulubionych miejsc. Nie będę brał aparatu, ludzie pewnie będą się dziwnie patrzeć, nagram może komórką coś. No chyba że się tak zaafaruję zakupami, znaczy zakupami, przeglądaniem <laughs> tego targu, że zapomnę. Później skoczę jeszcze na Olimpię, może jakieś pomidorki, może jakieś berlizo, zobaczymy. Yy, no, yy, szybko jeszcze co wczoraj zjadłem. Twaróg dwieście pięćdziesiąt gramów, dwieście pięćdziesiąt kalorii. Dwa serki homogenizowane czterysta kalorii, czyli sześćset pięćdziesiąt, kilogram galaretki sto kalorii, czyli siedemset pięćdziesiąt. Dwa małe jogurty trzysta kalorii, tysiąc pięćdziesiąt. pięćset gramów wędliny. A nie, wędliny nie. pięćset gramów sałatki z buraków to około pięćset kalorii, czyli no pięćset, no tysiąc sześćset kalorii. E, czy coś było jeszcze? Berliza jedno dwieście kalorii, czyli tysiąc osiemset około. E, spaliłem tysiąc czterysta na życie i trzysta na ćwiczenie plus sauna. A jeszcze mały spacer te dwa kilometry to dwieście. Czyli około tysiąc dziewięćset spaliłem, czyli tysiąc, czyli pewnie tyle samo spaliłem, co przyjąłem około. Dobra, ważenie i idę na Olimpię i na bazar na Kole. siedemdziesiąt dwa i jeden. Dobra, do później. Siema, jak niedziela, to trzeba iść na bazarek, prawda? Dzisiaj idę na dwa. Najpierw na targ antyków, może coś ciekawego się znajdzie. A później na Olimpię. Kurczę, właśnie zaczyna kropić deszcz. Chyba to niepokojące jest. Zanim dojdę, to mogą się zacząć sprzedawcy zwijać.
To jest moja na, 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 dom, na domówce. A co ty tutaj jeszcze te? Matko i córko z Bangladeszu, tyś jedyna, nie ostatnia i na pewno.
Dzisiaj nie pójdzie tam.
O, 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 o Jezu, już mnie wątroba boli. Ja pierdzielę. O.
Panie, sześćset złotych.
Znaczy, to bardziej możemy tu zobaczyć, a później tam.
No dobra, ale ten mi pasuje.
Ale ten już jest idealny.
No sprzedali. Chciałem za dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Wtedy taka jest.
Nie.
Szalenie.
Rembrandty tam wiszą z jelonkami.
Sobie salceson.
Непонятно.
Salceson
To wielkie? To
To wiesz, bo to
Pokos lniany, to jest robiony grunt.
Tak jeszcze pół godziny dopiero się trochę pomału będziemy.
Ci sarà l'anno prossimo.
Za trzy stówy? Dobra, idę.
Darmówek nie było.
Dałam radę przejść. Z parasolką drugą się podpierałam, posiedziałam sobie, odpoczęłam. No, halo, coś pika.
Jak ona nam
się sprawdziła.
Dobra, alert deszczowy odwołany, ładne słońce, ładna pogoda, także przyjemnie się chodzi. Ja właśnie zaliczyłem bazarek na Kole z antykami, niestety nic nie było, teraz się przemieszczam na Olimpię, a w kolejnych storiesach wrzucę wam może co było na Kole, jakieś przebitki, kawałki filmików.
Nie może spać do rana. Szczęśliwie jestem zakochana.
Dobra, słuchajcie, ja właśnie wróciłem. Niestety pana od Berlizo w tym tygodniu nie było, albo był i ja już byłem przed czternastą, to może już się zawinął, ale mam coś innego. Zobaczcie, kupiłem trochę twarogu, ale najlepszy hit to pomidory. One nie są za piękne i pewnie tam z jedna czwarta to pójdzie do wyrzucenia. Ale byłem już tak na, na zamknięcie bazarku i pani wyrzucała te pomidory. No i tak się pytam, ile za tą skrzynkę, co tu stoi. No pani mówi, że za darmo. No ja mówię, że za darmo to uczciwa cena i wziąłem. No i skrzynkę do tych pomidorów dorzuciła w gratisie, więc y, też miło z jej strony.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
And when I feel like this, I'm immortal.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Siema, na pewno już wiecie, co wam dzisiaj polecę. Albo i nie wiecie, bo powiem wam, że ja mam w mieszkaniu setki, jak nie tysiące rzeczy, a zawsze jak ktoś nowy mnie odwiedza, to zawsze się pyta o te dwie rzeczy. A co to jest? No i e, teraz możecie zapauzować filmik i powiedzieć w komentarzu, napisać, co to jest. No pewnie, jeżeli... Pewnie część z was może nie wiedzieć, no. A z reakcji osób, które mnie odwiedzają, no to tak właściwie to nikt nie wie, co to jest. No więc ja wam już tłumaczę. To jest wentylator bezłopatkowy. No czyli taki zwykły wiatrak, tak? Po prostu... A, i tutaj możecie zobaczyć, nie? Zupgrade'owałem to, bo zawsze mam problem z pilotami, że mi się gubią, więc stwierdziłem, że e, kupię na AliExpress takie po dwa złote, jedną naklejkę dajesz tutaj, drugą na pilot i można przykleić i zawsze jest pilot z tyłu, nie? Fajne, no ale pilot nie jest potrzebny, bo można to obsługiwać tutaj z przodu przyciskami. Mamy światło. To w nocy jest fajne, jeżeli przy łóżku stoi. Ja na przykład ten biały mam całe lato przy łóżku w sypialni, bo tutaj w salonie mam klimatyzację, no ale w sypialni nie mam klimatyzacji, więc taki wentylator mnie chłodzi. Yy, I co on ma? Możemy go włączyć, możemy nastawić prędkość. Teraz jest na maksa. I stąd, co ręka wystaje, leci powietrze. I to jest naprawdę mocny strumień, chłodny. Ja z tego całe lato korzystałem. E, możemy nacisnąć obracanie się, wiecie, lewo, prawo, jeździ sobie. E, no i co? I moc, obracanie się, timer ustawić i, i w sumie tyle, no. Można, można sterować pilotem, tak? Więc no po prostu Po prostu zwykły taki wiatrak, z tym, że według mnie jest pięknym designem. Ja na niego polowałem. Na taki wiatrak, o Jezus, ze trzy lata może. No on normalnie jest dosyć drogi, ale mi się wydaje, że go na jakiejś promocji gdzieś kupiłem. Znaczy pewnie na, na Allegro, tylko po prostu no, jakiś był taki tańszy. A druga rzecz, możecie powiedzieć, że to też jest pewnie wiatrak. I tutaj się grubo mylicie, bo to nie jest wiatrak, chociaż wygląda identycznie, ale nie wiem, jak to nazwać. To jest elektryczny grzejnik, elektryczna grzałka. No jakoś tak to się nazywa, nie wiem. Klarstein firma. O, już chyba go włączyłem. A więc y, światełko ma identyczne, obudowę ma identyczną, tylko po prostu ten ma wiatrak, a ten ma grzałkę. Włączamy, ustawiamy temperaturę, jaka ma być w pomieszczeniu. No i on do tej temperatury grzeje. Teraz jest dwadzieścia cztery stopnie. Teraz dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści. O, ma zakres od piętnastu stopni do czterdziestu. I powiem wam, że grzeje naprawdę potężnie. Chociaż teraz... A. I on z automatu ustawia temperaturę najniższą, jaka jest w pokoju. Czyli tutaj jest dwadzieścia cztery stopnie, czyli nie można niższej, ale można ustawić wyższą. Jak nastawię czterdzieści stopni, to on będzie cały czas grzał, aż w pomieszczeniu nie ustawi się temperatura czterdzieści stopni. Wtedy się, no, przestanie grzać, tak? I on ma moc dwa tysiące watów. Wat czy watów? Dobra, przyjmijmy, że watów. E, dwa tysiące watów, więc no tyle co piekarnik lub tyle co sauna, więc to jest bardzo prądotwórcze.
No i ja go kupiłem w tym roku na wiosnę, więc będę z wami szczery, że nie testowałem go jeszcze. No bo kupiłem go już po mrozach. No ale jak w sypialni mam całe lato ten, no to na, na zimę, jak już będzie zimno, to do sypialni ten czarny powędruje. No i jeżeli będzie za zimno w sypialni, wtedy będę mógł sobie dogrzać ją, tak? Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to ma się do y, kaloryferów, y, że na pewno ten szybciej nagrzeje pomieszczenie niż kaloryfer, przynajmniej tak mi się wydaje, bo on już po paru sekundach wali takim gorącym powietrzem, że to uważam, że w moment nagrzeje pomieszczenie. Nie wiem jak e, cenowo, pewnie grzejniki są bardziej opłacalne. No ale w związku z tym, że jest ten jakiś kryzys energetyczny, że nie wiadomo, e, czy czasem grzejniki mają jakąś awarię, czy elektrociepłownia, także no wiecie, na, na czarną godzinę w razie W będą mrozy, będzie zimno, grzejniki nie będą grzały. No to mam nadzieję, że prąd będzie, to jestem w stanie sobie prądem ogrzać pomieszczenie, mieszkanie, tak? No, czy czasem wieczorem sobie dogrzać szybko pomieszczenie, no nie wiem. No ja to ze względu, oba te urządzenia kupiłem ze względu na niesamowity wygląd.
Robi wrażenie! Do
No bo przyznajcie szczerze, że zwraca to uwagę i każdy, kto wchodzi do mnie do mieszkania, wchodzi tutaj, widzi milion rzeczy, a zawsze pyta się, a co to jest? Nie? No, także yy, nie jestem w stanie powiedzieć, czy, czy znajdę linki do tych dwóch urządzeń, ale jak znajdę, to linki będą w opisie pod filmem. A jak nie znajdę, no to przykro mi. No i jedno i drugie to jest wydatek kilkuset złotych. Nie pamiętam dokładnie ile, czy trzysta, czy pięćset, no ale to takie... Wydaje mi się, że droższe urządzenia były. Już też nie, nie pamiętam, bo kupiłem je chyba oba wiosną tego roku? Jakoś tak. No nic, dobra, na dzisiaj to tyle. Y, urządzenia bardzo fajne, bardzo ładne, w takich nowoczesnych wnętrzach. Bardzo ładnie wyglądają. No i funkcjonalne, tak? Ja jestem z nich mega zadowolony. Znaczy z tego jeszcze nie wiem, czy jestem, ale, ale wydaje mi się, że, że da radę.
Powiem wam <laughs> wiosną, czy go używałem przez zimę. Na razie jest trochę zakurzony. No dobra, dzięki, tyle. Linki w opisie, jak się uda znaleźć, jak nie, to nie. Cześć. Dzień dobry, raczej dobry wieczór. dwudziesta druga trzydzieści i yy, ja przed ćwiczeniami mam ochotę na coś słodkiego. K F D karmelowy. Powiem wam tak, do tej pory zjadłem, no nie wiem, bardzo dużo tych sosów od K F D i słony karmel był moim ulubionym, także pokładam wielkie nadzieje, że ten będzie równie dobry. Zapieczętowany. O, pachnie ładnie, jest gęsty. Czyli taki jak ja lubię. sześćdziesiąt jeden kalorii w stu gramach, jedenaście gram węglowodanów. Powiem tak, jest słodki, karmelowy, gęsty. No ale na pewno nie będzie to mój ulubiony. Trochę ma taki kwaśny posmak. Karmel nie powinien mieć takiego kwaśnego posmaku, także... Znaczy, wiecie, ja na początku jak te sosy próbuję, to ja często daję jakąś ocenę, a później jak zjem całą butelkę, to ta ocena się potrafi zmienić w górę lub w dół. Tak na razie na pierwszy smak daję osiem na dziesięć. Przy czym słony karmel to według mnie jedenaście na dziesięć, a czekoladowo-wiśniowy dziewięć na dziesięć. I tak samo truskawkowy dziewięć na dziesięć, więc ten jest osiem na dziesięć. Więc jak mam trzy sosy słodkie od K F D, które są smaczniejsze od tego, no to ja raczej tego już nie kupię więcej, tak? Mam tu jeszcze sobie twaróg z galaretką. Poleję. Właśnie w tym celu to otworzyłem, nie? I spróbujemy jak tak z twarogiem.
No dużo lepsze, no. Też sosy nie powinno się ich oceniać tak właśnie jak ja przed chwilą zrobiłem samych. Na pewno jest smaczny, ale na pewno jadłem lepsze. I na pewno jest też kilka gorszych. Mam jeszcze kupione kilka sosów, które jest nieotwarte od K F D. I powiem wam tak, jak skończę te sosy, to kupię, bo jest jeszcze kilka, których jeszcze nie, nie, nie testowałem i nie mam kupionych. Między innymi wafelkowy i adwokat, które mnie bardzo mm, intrygują. A jak stestuję, zjem już wszystkie, to zrobię takie wielkie podsumowanie. Nie jest zły, ale słony karmel, czekolada wiśnia i truskawka są lepsze. Dobra, idę ćwiczyć, bo się najem i nie będę dał rady.
Nie boję się umierać, lecz nie chcę stąd odchodzić. Tak wiele na tej ziemi dla innych mogę zrobić. Nie wywyższam się ponad stan, lecz póki tutaj jestem, znaczy, że ma dla mnie plan. Nie, to nie jest pycha i bluźnierstwo. Żyć i dobra nieść posłanie, to jest dla mnie męstwo. Tak postrzegam każdy swój dzień, gdy otwieram rano oczy, ze snu budząc się. To jest szansa, by więcej coś znaczyć, a nie tylko przeżyć, w kalendarzu coś odhaczyć. Łatwo nie jest, kto mówił, że będzie, ale by być lepszym, szansę znajdziesz chyba wszędzie. Nie boję się umierać, lecz nie chcę stąd odchodzić. Tak wiele na tej ziemi dla innych mogę zrobić. Nie wywyższam się ponad stan, lecz póki tutaj jestem, znaczy, że ma dla mnie plan. Nie boję się umierać, lecz nie chcę stąd odchodzić. Tak wiele na tej ziemi dla innych mogę zrobić. Nie wywyższam się ponad stan, lecz póki tutaj jestem, znaczy, że ma dla mnie plan. Uj, uj, że ma dla mnie plan. Że ma dla Plan. Droga prosta to moje przyjemności. Bycie panem świata, za mamoną pościg. Mój egoizm, rozbuchana bestia. Więc staję do walki, niech się leje krew tam. Bo czy całe chcesz życie przejść na skróty, kolekcjonować grzechy bez jednego dnia pokuty? W tej prostocie nie dla mnie rozwiązanie, więc ja z niej już wysiadam. Lepszą drogę wskaż mi, Panie. Nie boję się umierać, lecz nie chcę stąd odchodzić. Tak wiele na tej ziemi dla innych mogę zrobić. Nie wywyższam się ponad stan, lecz póki tutaj jestem, znaczy, że ma dla mnie plan. Nie boję się umierać, lecz nie chcę stąd odchodzić. Tak wiele na tej ziemi dla innych mogę zrobić. Nie wywyższam się ponad stan, lecz póki tutaj jestem, znaczy, że ma dla mnie plan. Uuu. Że ma dla mnie plan. Uuu. Że ma dla mnie plan. Uuu. Że ma dla mnie plan. Że ma dla mnie plan.